A tak z rana, jak pani wstanie, co najbardziej pa pani poprawia humor? Yy, czy, czy jakieś yy, takie małe rzeczy?
Pączki. Drobnostki.
Co pani poprawia humor? Tak ostatnio.
Co? Że maseczek nie nosimy?
A, czyli że, mogę sobie pytanie, czy są, pa, czy są panie szczęśliwe? Taka sonda uliczna.
A to chyba tak.
Jaki jest powód, jest pani szczęśliwa?
Ogólnie, bo żyję. <laughs> Jestem zdrowa.
Tylko dlatego. A co jest dla pani najważniejsze w życiu?
Rodzina i zdrowie, proszę pana. Małe rzeczy.
A finansowe rzeczy są dla pani ważne, jakieś, nie wiem, materialne, czy, czy zdrowie na przykład ważniejsze, tak?
Nie. Oczywiście. Bez zdrowia się nie kupi, proszę pana.
A jakie, jakie pani... A jakie zainteresowania ma pani teraz, no nie wiem, w wolnym czasie, co by pani poleciła?
Zakupy, proszę pana. <laughs> Świąteczne.
A, to świąteczne zakupy.
Gotowanie i sprzątanie oczywiście. A potem się będzie myślało.
Aha. Jak, to jaką kuchnię pani poleca, jak gotowanie?
O, proszę pana, ja lubię taką e, na ostro.
No, tak? A czy jakaś meksykańska, czy nie wiem, chińska, no nie wiem.
Tak. Jak ten, e, hinduska. Hinduska. Mhm, zdecydowanie.
Yy, czego pani mogę życzyć jeszcze?
No proszę pana, wszystko jest. Szczęścia i zdrowia.
Dobrze. No widzę pani uśmiechnięta, sobie idzie.
W miarę.
A czym, czym to jest spowodowane, że pani taka szczęśliwa, uśmiechnięta? Co pani poprawia humor? Tak ostatnio.
<laughs> Co? Że maseczek nie nosimy? Że, że jesteśmy zdrowsi?
A, czyli że się, że się pandemia skończyła.
No. Że jesteśmy zdrowsi, że mniej jest chorób. No chyba to też.
A czym jest dla pani szczęście? Rodzina, zdrowie, no nie wiem, różnie, pieniądze, co jest najważniejsze?
No wszystko, wszystko.
No.
Wszystko, rodzina.
Rodzina najważniejsza, tak?
No oczywiście.
A po rodzinie co jest jeszcze ważne?
<laughs> Pieniądze. <laughs>
Czego pani mogę życzyć?
No zdrówka.
Dużo zdrówka, dzięki.
No.
Dzień dobry. Czy jest pani szczęśliwa?
Nie bardzo.
Co się stało?
A wie pan, starość dopada człowieka.
Czy co, zdrówko?
Och, oczywiście.
Ale będzie dobrze? Po...
No, mam nadzieję, każdy na to liczy.
<laughs> No tego, tego pani życzę. Co, co w wolnym czasie pani lubi robić na emeryturze?
Mm, na razie się zdrowiem zajmuję.
Czyli zdrowie. Nie ma czasu na nic innego.
Mm. No, wyjeżdża się gdzieś czasami, ale nie teraz, no bo no, może się otworzy.
A e, jakie porady dla młodych? Jak żyć?
Jak żyć? Kto to wie, jak żyć? Jak pan jest młody, to pan nie wie, a potem to, to trzeba by było tak zrobić, a trzeba było tak zrobić.
W tych czasach? A kiedy pani się tak żyło najlepiej? Jak pani dzieciństwo wspomina i tak dalej? Młode lata, no.
No młode lata. Chociaż były cieka- nieciekawe też te lata, ale e, młodość, proszę pana, bo człowiek inaczej na wszystko patrzył, wiedział o wielu rzeczach, no ale jednak byliśmy młodzi, myśleliśmy o swoich, no.
Wtedy pani najlepiej się żyło? Jakie były plusy tamtych czasów? Czym, czy mniej się przejmowała po prostu pani wszystkim wtedy, bo...
E, to znaczy mm, przejmowałam się, bo <laughs> wie pan, ja jestem stary człowiek, więc ja się e,
Mo... Nie, ale pani była młoda, no, dwadzieścia lat na przykład, no.
<laughs> dwadzieścia lat.
Nie no, wie pan, no to, to, to trudno tak powiedzieć, no bo życie się różnie układa.
Yy, co zrobić, żeby mieć uśmiech? Bo pani nie, widzę, się nie przejmuje niczym.
Nie, to nie jest tak.
Nie, nie. Ale pani uśmiechnięta szła.
A, no bo wie pan, no cóż. <laughs> Pogoda ładna, wreszcie ta pandemia trochę przystopowała, no to znowu, ma, znowu mamy co innego.
Pogoda ładna. Ogląda pani telewizję, czy unika, żeby pani nie przytłaczała?
Nie, nie unikam. Nie, nie unikam. Chcę wiedzieć, co się dzieje i proszę bardzo.
Nie martwi to pani wszystko? Nie, przy, nie przytłacza to panią?
No przytłaczać bardzo, no bo przecież, proszę pana, ja też mam wnuki, które bym chciała, żeby żyły jak trzeba, nie? Uczy się to wszystko w tej chwili, studiuje. To jest ciężka praca, co to dużo mówić, takie studiowanie.
Yy, czego pani mogę życzyć?
No zdrówka, proszę pana.
Dobrze. Dużo zdrówka, dzięki.